Witajcie, jest czternasty sierpień. W tych pięciu donicach znajdują się ziemniaki z nasion wysiane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w marcu. Jesienią zeszłego roku wykopałam nieliczne, maleńkie sztuki ziemniaczków. Przechowały się w kiepskiej kondycji przez zimę, ale przechowały się, to ważne. I wiosną tego roku wysadziłam je do donic. W jednej z donic, albo tej, albo tej, znajdują się ziemniaczki z polskich nasion, natomiast pozostałe jest to odmiana fermer. Nasiona przyjechały z Chorwacji. Teraz <laughs> nastąpi czas wykopków. Do tego celu posłuży nam <laughs> to oto narzędzie.
Z kopaczki zrezygnowaliśmy.
Tak, nie będziemy traktorzysty tu z kopaczką wzywać, bo <laughs> damy radę razem. <laughs> W końcu nie takim wykopkom podołaliśmy nieraz. No dobra, koniec żartów. Tu się nabija ze mnie ten mój pomocnik. Z motyką przyszedł. A nieładnie się nabijać z kogoś. Dobra, słuchajcie, bierzemy na tapetę najpierw tą donicę. Czy w ogóle tu coś przybyło, czy nie? To mamy uschnięte pędy. O, proszę, proszę. Jakie to kolosy. Zgniłe. O fuj, słuchajcie. Deszcze padały, to i zgniły. Dobra, nieważne. Pierwsze koty za płoty. Co będzie tu? Ciach. <laughs> O, to korzonki lichutkiej kondycji. <laughs> Dobra, poważnie. No jakie ziemniaki, no dajcie spokój. Jestem w szoku. <laughs> Kurczę, wiecie co, rękawiczki czas zdjąć. Proszę, ile tu sztuk się objawia naszym oczom. <laughs> A to co to jest? Nie, zbezcześciłeś te, te szlachetne. Zabieraj to. Dobra, zobaczmy. Ajajajaj. Raz, dwa. A mąż chciał sadzić do gruntu. Te moje gorsze od tego. Gorzej wyglądały od tych teraz zbieranych. <laughs> Ale miałam rację. Proszę. Nie no, zbiór jest całkiem pokaźny. I to tylko z jednej donicy. Czekajcie. Szok.
Fajna zabawa, wiecie co? Jeszcze pokażę na końcu filmu. Pewnie na końcu, jak nie zapomnę. Pokażę ym, nasiona. O ile nie zgniły, bo zawiązały się nasionka. O, tutaj to jest już sztuka pokaźna. Zobacz. <laughs> Widziałeś? Jaki wielki. No i tu już ten ma chyba kiełek. Także największy ziemniak z tej donicy. Dobra, ale ten film, aby nie trwał za długo, to ja zrobię resztę chyba, tak myślę, poza kamerą. No, najpierw wsypmy. Okej. Mamy to. To, chociaż może jeszcze spróbujmy teraz tą doniczkę
Będzie na dzisiejszy obiad?
na dzisiejszy obiad. No może i jak się, jak się dobrze <laughs> namnożyły, to będzie.
Dla wróbli. Dla wróbli.
Dla wróbli. Tak, czekajcie, czekajcie. I ciach. Tu już korzonków nie widać jest. O, no tu już, no proszę, no proszę. Zobacz, jaki wielki ziemniak. Dobra nasza. Mhm.
Albo teraz wolnego.
Naprawdę. Takie to sprzedają przecież. O, kurka wodna. A może to będzie tylko... Jest, jest drugi, ale malutki. Zobacz. O, wiecie co to? To są chyba z polskich nasion ta donica. Jest kolejny i tu już większe są. O Jezu, spójrz!
Taki płaski.
Jaki płaski, prawdziwy ziemniak z nasion. Więc materiał nasadzeniowy na przyszły rok jest. Tu widać taki mały ogonek. No, no, ale zaskoczona jestem. Dajcie spokój. Kolejny. Nieco mniejszy. Tak, to to jest na pewno, na pewno z polskich nasion. Mało tego, w oryginalnym opakowaniu są sprzedawane, więc normalnie można je kupić. Szukajcie wiosną Państwo. Tak, tu już więcej nic nie ma. Sześć ziemniaków. Całkiem pokaźnych. Ten jak orzech laskowy.
Ten jak, powiedzmy, włoski. Dobra, super. A tu, słuchajcie, jako przerywnik pokażę Państwu rabarbar z nasion. Trzy sztuki. To jest najbardziej okazały krzaczek. Obok troszkę mniejszy i tu całkiem maleńki. A spójrzcie, jak blisko siebie rosną. Jaka kondycja, jaka wielkość. Wysiane chyba w kwietniu, marzec, kwiecień. Nasiona rabarbaru muszą kiełkować w ciemności. Wysiałam dużo nasion, lecz tylko trzy. Trzech dochowałam się sadzonek. Prawdę powiedziawszy, nie myślałam, że aż tak urośnie w tym samym sezonie. Dajcie spokój. Niepopularne jest sianie z nasion rabarbaru. Skarb dzielimy. No, no, no. Także szukajcie czegoś, co nie jest popularne, powszechne. Bawcie się w ogrodnictwo. Ja jakąś taką zajawkę załapałam. W życiu bym nie pomyślała, że ziemniaki ja będę wysadzać, wysiewać z nasion. W ogóle, że ziemniaki, że arbuzy. No ale cóż, szukamy czegoś w życiu. Dobrze, także wyrzucamy. I dalej. No dobrze, to już zrobimy to na żywo. Tę resztę zbiorów przeprowadzę. Czekajcie Państwo, tak. Tu mamy już coś. O jacie, zobacz jakie wielkie! Jakie wielkie! W kolejnej donicy. No to jestem w szoku. Nie spodziewałam się, spójrz, odchylam tą warstwę. Patrz. To przecież kolosy.
No, to, to już jakbyś w ziemi, jakbyś w ziemi posiała, to by były normalne ziemniaki.
Widzisz?
Wsadziła.
Możliwe, że spójrzcie, ile ich jest. A zapraszam na filmy. Wpiszcie po prostu sobie Państwo ziemniaki z nasion MarDar. To wyskoczą prawdopodobnie wszystkie filmy z zeszłego roku z tego. Także myślę, że to są jednak chorwackie. No naprawdę, więc dorzucam je.
Inny kształt, takie same kształt mają jak tamte.
Tak, no takie, tak, tak. Czyli tak, dwa, cztery, pięć mamy z jednej donicy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, fermer odmiana siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jedenaście. Tak, też jest spłaszczony jeden. Jedenaście. A, ten jeszcze był, to dwunasty. No widzicie. Fajnie, fajnie się cieszę. Zabawa na sto dwa. To w takim razie kolejna donica. Tu już widać jakiegoś ciach. Co ukażą się naszym oczom, jak... I kolejna donica duża. Coś pięknego, no po prostu rewelka. Człowiek się cieszy jak głupi, że mu się coś udało. Przy takim zaniedbaniu. Raz, dwa. Jakiego dostąpiły te ziemniaczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, <laughs> sześć, siedem. A jeszcze siedem mam na razie. A jeszcze mnie ciekawi tu, bo spójrz, jest zielone jeszcze pędy. Siedem mamy. Taki maleńki ósmy. Mhm, dziewiąty, dziesiąty, male, dziesiąty zgniły. O, dziesiąty. Siokomary. O, pszczoła. Tak. Dobra, już tu nie ma. No i co? O, przyszła koleżanka. Fretunia. No nie mów, że sobie kuwetę zrobisz. O Chryste Panie. <laughs> Fresik. Tak, jedno już zrobione. Zasypiemy? Ziemia po ziemniaczkach. Widzicie, jak te koty potrafią. I co? I odchodzi, ucieka. A to łobuziara. Dobrze, patrzmy, co będzie. Zobacz, chodź, zobacz. Uwaga. Ciach.
Na pupie.
Mokre bardzo, mokre. Czy tu będą największe? Chyba nie.
No jak największe są te dwa.
Patrzcie, tak to wygląda. A w zasadzie to to można by było wziąć, posadzić w donicy. Korzenie ma, pędy zielone ma.
Już nic nie będzie.
A może raz, dwa, trzy, cztery, pięć, I koniec, koniec zbiorów ziemniaka. Sezon ziemniaczany dwa tysiące dwudziesty drugi uważam za zamknięty.
Na wykopki za wcześnie. To
<laughs>
żniwa teraz.
Dobra, dobra, u mnie są wykopki. To warzywo jest rośliną specjalnego traktowania. No to na tyle. Patrzcie, fajnie, bawcie się naprawdę, bawcie się Państwo, kupujcie nasiona ziemniaków. A widzicie, bym zapomniała. Ale najpierw wrzućmy to wszystko razem. Czyli mamy ziemniak. A swoją drogą każdy może kupić tą odmianę ziemniaczków do posiania i wiele innych w sklepie internetowym chorwackim. Sklep nazywa się Croatian, Croatian Seeds, nasiona Story. Chorwacki sklep internetowy. Mają przeróżne nasiona arbuzów, melonów, ziemniaków i diabli wiedzą czego. Fermer, a to polska mm, odmiana nie ma nazwy, ma numer jakiś. Zobaczycie Państwo na tych moich filmach poprzednich. A zobaczcie Państwo zbiór ziemniaczków z gruntu. Czyli od biedy już te można by pojeść. Tylko żal, żal, niech czekają do przyszłego roku. Czyli przyszły rok będzie trzecim sezonem wysiewania tych. Spójrzcie, a tu są nasiona ziemniaków, o ile nie zgniły. <clears throat> Miałam je zebrać wcześniej, bo one były jak orzech laskowy. Teraz są takie maleńkie. No ale, ale zawsze coś. Czekajcie, zobaczymy. Ogólnie to na sicie należy. Ale no nic, mówię, chcę pokazać. A, to był ziemniak. To był mały ziemniaczek. Czyli dwie sztuki. Albo to ziemniak wyrósł z tych nasion. Czekajcie, widzicie? Żadnych nasion tu nie ma. To wychodzi mi na to, że z torebki nasiennej tak zaczął wyrastać po prostu ziemniak. Bo były trzy typowe, okrągłe torebki nasienne. No to taka kolej rzeczy. Dobrze, pozdrawiam. Ale, ale, jeszcze się nie żegnam. Przypomniałam sobie, że mam w tym roku wysiane nasiona ziemniaków. Wysiewałam trzy odmiany, z czego Tu znajdują się dwie. Tamta trzecia odeszła w siną dal. I zobaczymy, jakie z tegorocznych nasion. A te nasiona przyjechały z Ukrainy. Ze sklepu internetowego ukraińskiego o nazwie ogorod kropka u a. Nie wiem, które to są odmiany i co tu znajdziemy. Zaraz zobaczymy. Popatrzmy, tu jest już liść ziemniaka. Pęd, przepraszam. Pęd ziemniaka. Zaraz fotkę trzeba zrobić, bo już się ten moment nie powtórzy. Tak, teraz to, to nie wiem, co to jest, czy to kwiatek, czy zielsko. No dobrze, zajmiemy się najpierw tym, tym pierwszym rządkiem. Po kolei. Tu się nic nie znajduje. W pierwszej komorze zero. W drugiej komorze zero. Zaniedbane były, ale coś będzie. Trzecia komora jest. Proszę, taki. I tego muszę pilnować, bo może więcej nie być lub tylko jeden. Odłożymy go tutaj. I czy tylko jeden jest? Tak, tylko jeden. I korzonki. Kolejna komora. Słuchajcie, tu jest ziemniak. Ale to przecież raczej nie są liście ziemniaka. Tak, czyli jest drugi, drugi ziemniaczek. A to co to jest? Nie wiem, ale to posadzę. O, jest trzeci maleńki ziemniaczek. Wiecie, gdzie posadzę? Blisko tego winogrona. Żeby cokolwiek zadołować, a potem... O, tu obstawimy patyczkami. Dobra. Żeby było wiadomo, że coś jest. No i co? Została nam ostatnia komora.
Pęd zielony jest i tylko. I tylko. No dobra, to tak wygląda. Czyli są trzy maleńkie ziemniaczki jakiejś odmiany. Tu na rękawiczce na razie leżą, bo nie mam pojemniczka. To wysypię teraz. O. W pierwszej komorze nie ma nic. W drugiej komorze nie ma nic. Trzecia komora. O, jest glizda. Jakaś fuj, fuj. A tu? No chociaż jeden niech będzie na rozmnożenie. Nie ma nic. Słuchajcie. Oj, to szkoda, no. Szkoda. I tutaj już proforma. Też nie ma nic. No dobra. Jeszcze nasiona jakieś chyba mi kilka sztuk zostało. Na tym kończę. Pozdrawiam. Do widzenia.